Cześć, siemanko wam wszystkim, tutaj LisiGracz i przed nami kolejny odcinek Spore. Tak jak udało wam się zauważyć, ustabilizowaliśmy sytuację na kontynencie. Teraz przechodzimy do ostatniego ataku, czyli sojusze z wszystkimi jak leci. Czy to mi wyjdzie? Zobaczymy w tym odcinku. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy tutaj z powrotem. Eee, naszym celem aktualnie jest budowanie już ostatnich elementów naszej tutaj zabawy. I zrobienie tak jeszcze. Prawdopodobnie po ostatnich pokojowych naszych akcjach dostaniemy jeszcze jakby zielone światło na ostatni instrument lazurowy. O. Niosą coś? Ty! No i fajnie, dobra. Totalnie ustabilizowana sytuacja na kontynencie. Teraz pójdziemy im pograć coś, weźmiemy pół takiego zespołu, pół takiego. Na razie tylko sobie zaspokójmy potrzebę jedzenia, bo prawdopodobnie ostatnia wioska też będzie agresywna wobec nas. Więc warto już mieć na jakiegoś gifta odłożonego, ewentualnie dwa, nie? Dobrze, że tamci nas jeszcze giftują. To my sobie pójdziemy jeszcze do tych, do lazurowych. Teraz, zaraz się zbratamy. Ej, ty, w sumie mogę ich łapać. To nie pomyślałem o tym. No dobra. Trudno. A, ten koszyk zgubił, ale idzie, nie? Ty, czy ja dostanę dwa koszyki albo coś? Co tam, Lambo? Weź to przenieś. No dobra. Uważam, że wy już możecie się zamieniać w trem... Nie. Albo było dziwko, nie? Jak to tam, jak to tam wygląda na tym etapie? To przedsiębiorca. Proszę bardzo, czyli to wszystko działa. Idziemy w dobrym kierunku. Trębaczy już mamy. Teraz tych dwóch koleżków niech pójdzie po trąby. Dobra, no przekupstwo mamy. Co to się stało? Czemu to są zawieszenie jakieś dziwne? To się zepsuło. Mhm. Okej, odłożył. Odblokowało się. Aha, bo zostało w takim miejscu, że trochę nasze Oronta nie wiedziało, co zrobić z tym fantem. Okej. No, odłóż to, idziemy zaśpiewać im piosenkę. Dawaj. Całym plemieniem idziemy, już tam niestety podkradają, co tam chcą. Chodźmy im zagrać ładną piosenkę. Każdy niech się naje, przed nami, okej, wcinają, damy jeszcze im chwilę.
O, żeby przez przypadek ich nie zaatakować. <laughs> Dobra, idziemy. Panie i panowie, idziemy. Janko muzykant, zabieraj instrumenty, lecimy. Janko muzykant. To się, spokojnie, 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 tu grzecznie. Polecam kolejne instrumenty. Nie atakuj mnie? Uuu, dobra. Desen. Nie ma tak jak Janko muzykant, który się ptakiem nawala. Uda się, bo zwaliłem pierwszy event. Nie, nie uda się, dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, again. Janko muzykant, jesteś zdolny, czy będziesz się bił z tymi ptakami? <laughs> Ci od naszej muzyki rosną w ogóle. Od razu do niej mam niedaleko, nie? No. Okej. Jest kolejna wioska i syf. Jest naszym przyjacielem. Nowe Q. Spoko, co tam dostaliśmy? Pancerze chyba. Jolanta to się tak za bardzo nie zmieni dopiero w następnym procesie. Cyk! Kolejny totem! Okej, zobaczymy, czy dostaliśmy nowy instrument. Kurde, ta kamera trochę też głupieje. Tamten mi podjada? No trudno, nie sobie podjada. Marakasy, dobra, mamy wszystkie instrumenty. Wracamy, idziemy. Ty, wszystko mi zjada, nie zdążyłem to wyprzedać. Dobra, potrzebujemy jeszcze dychę zebrać, żeby mieć na tego ostatniego ziutka. No, ptaszor ucieka. Dobra. Wszyscy go gonią. Dobra, tutaj wjazd ten. W międzyczasie tutaj mam jeszcze chyba gdzieś koszyk, zbierz go. Nie, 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 odejdź, to mój koszyk. <laughs> Ale łasy. To ma chociaż dychę uzbierać, nie? Lecimy dalej. Nawiązywać dobre relacje z innymi wioskami. Okej, mi tu z głodu już umiera.
Dobra, dziadek, bierz marakasy. To jest wolny to marakasy. Dwa marakasy tam wystarczą, trudno się mówi. Dobra, dycha jest, to najważniejsze. Możemy iść na ten. Niech se podjedzą. <coughs> Dwa marakasy. Trzy trąbiery. Dobra. Let's go, ekipa. Mamy full koncertinho, full koncertinho. Full zespół muzyczny. O. O, i tam we mnie rzucają na powitanie. Widać, że już się łódzkiej gościnności nauczyli. Ci, jak się cieszą, cześć. Witam serdecznie. Od razu idziemy tamtych, żeby się zaprzyjaźnić. Tych, co przejdą, pewnie będą agresywni turbo. No. Gdzie jest nasza ekipa? Ktoś nie przyszedł, że po prostu że się muzyka nie załącza. Jeszcze raz. Coś się nie działa. Coś jest zbagowane, ty. No ja sobie pozwolę to zrobić. Nie, coś jest kurde nie halo. No dobra. Olejmy to. Coś tam się ewidentnie z nimi nie, nie halo w główce. No, możecie sobie wyjeżdżać. Przydałby się właśnie jakiś taki kurde ptaszur. Albo zwierzę, które by nam tutaj broniło dupę trochę. No, no dobra, tak jesteśmy już w końcowej fazie. Już co to dopnę. Jakieś mają dziwne problemy, coś się... O, jest muzyczka. No, co tam uda się wejść? Mm. O. Co? No, coś mi się wydaje, że trzeba przeładować save'a. Coś się... Coś się spsuło i nie wiem, co zrobić. Jeszcze raz! Moja ekipa jest na, na wylocie. Ta kamera też coś się głupieje. O, działa. Marakasy będą chcieli? Jeszcze raz, jeszcze raz, dawać, jeszcze raz. Co tam się dzieje? Tam jakiś ruch chorzów jest przy tym.
Okej. A, kolejny sojusznik, jej! A, i ostatnia wioska tam nerwowa trochę będzie chyba do nas, co? No i da się to wyciągnąć, ale bo naprawdę ciężko, da się to wyciągnąć. Ja myślę, że zmęczę ten odcinek do samego końca już. Tutaj fabularnie to pocisnąć, bo przecież takie wyrywanie to domęczy, domęczymy go, co? Domęczymy go. Kolejny totem, asa! A też będziemy musieli być przyjaźni do wszystkich chyba. U. Ale hawira. Dwie paczki tam czekają na mnie. Jupi, dobra. Bujamy się na chatę. Ci są pewnie agresywni? Strzelam, że są agresywni. Tutaj w fajnym miejscu się ulokowali. A, mega agresywni są. No dobra. To może tak, najpierw uspokoimy ich ten. My jesteśmy całym plemieniem, to może zagramy tu. O, ci też się lubią. Ciekawostka. No, ci nam podwędzili ten. Kubły nam rozdali i zabrali. <laughs> Friendship. <laughs> Łódź. <laughs> To coś, coś mi się nie grało, no. Znowu. Aaaa! Ostatnia wioska przed nami. Ech.
No, elegancko. Dobra, wracamy do bazy. No, klikam na kamerę, tam jedź, ta co jedzie gdzie indziej totalnie. No cóż, bywa i tak, jo. Uuu, strzałki! No. Tak więc tego, jak mogliście zauważyć, z wojen międzywioskowych udało nam się zrobić jedną scaloną społeczność, która nawet na, sama nawzajem siebie lubi. Następny odcinek kończy nam fazę plemienia i jestem w stanie to już w tym momencie powiedzieć. I jeszcze, jeszcze jedną rzecz w stanie powiedzieć. Nawet trzy. Pamiętajcie o lajkach, komentarzach i koniecznie subskrybujcie ten kanał. To byłem ja, to było Spore. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć i czołem.